Cześć, nazywam się Alex Sofpel, jestem szefem badań rynku w Monfex.
Hey guys, my name is Alex Sofel. I'm head of market research at Monfex. If you are a day trader and would like to improve your skills in trading and increase your income, then it's my pleasure to invite you to a special event, a video masterclass called Become a Day Trader, Learn the Skills and Earn Profits.
Jeśli jesteś traderem i chcesz poprawić swoje umiejętności handlowe, aby zwiększyć swoje dochody, to z przyjemnością zapraszam Cię na specjalne wydarzenie. Webinar Zostań dziennym traderem. Naucz się umiejętności i zarabiaj. Podczas tego webinaru zabiorę Cię od początkującego do znajomości wszystkiego, co musisz wiedzieć o handlu dziennym.
During the masterclass, I'm gonna take you from beginner to knowing everything you need to know about day trading. I'll show you step-by-step how to generate income as a day trader and will give you the essential skills and tools that will actually make you a trader.
Pokażę Ci krok po kroku, jak generować dochód jako dzienny trader, a także dam Ci niezbędne umiejętności i narzędzia, które sprawią, że staniesz się dziennym traderem.
You're gonna learn everything from basic market concepts to more advanced topics such as what is trading, how to profit from daily price changes, how to read price charts, how to select the most profitable markets for day trading, and many more.
Nauczysz się wszystkiego od podstawowych koncepcji rynkowych po bardziej zaawansowane tematy, takie jak czym jest handel i jak czerpać korzyści z codziennych zmian cen, jak odczytywać wykresy cen, jak wybrać najbardziej rentowne rynki dla transakcji dziennych i wiele więcej.
I'm going to show you everything in real time and on live charts.
Pokażę Ci to wszystko w czasie rzeczywistym i na wykresach na żywo.
So this is really a complete package.
To naprawdę kompletny pakiet.
And if you are considering day trading as a business for yourself and want to improve your skills to earn more profit from trading, then watching this webinar is a must for you.
Jeśli zastanawiasz się, czy handel dzienny jest Twoim zawodem i chcesz poprawić swoje umiejętności, aby zarabiać więcej na handlu, koniecznie obejrzyj ten webinar.
I have ten years of professional experience in finance and market research, and it's my pleasure to share my experience with you.
Mam dziesięcioletnie doświadczenie zawodowe w finansach, badaniach rynku i handlu. Z przyjemnością dzielę się z Wami moim doświadczeniem.
The webinar is free, so don't miss your chance.
Webinar jest bezpłatny, więc nie przegap swojej szansy.
Click on the register button down below, and we'll see you soon.
Kliknij przycisk rejestracji poniżej i do zobaczenia wkrótce.